Uczniowie bali się zapytać Jezusa o takie niepokojące słowa, które On wypowiedział o swoim, o swojej przyszłości, i to niedalekiej przyszłości. Ewangelista nawet ośmielił się powiedzieć, że oni nie rozumieli tego powiedzenia, że będzie On wydany w ręce ludzi. Nie rozumieli tego, że Jezus będzie wydany w ręce ludzi, czyli że dozna męki, bo to jest jedna, <clears throat> jedna z tych trzech zapowiedzi Jego męki. Było to zakryte przed nimi. Czyli te słowa, które Jezus wypowiedział wprost do nich, były dla nich jakąś tajemnicą. Nie pojęli tego, nawet tak dodaje ewangelista. Bali się zapytać, co to znaczy. Dlaczego uczniowie nie rozumieli? Dlaczego to było zakryte? Dlaczego nie pojęli? Dlaczego aż tak dużo takich określeń, że nie udaje im się to zrozumieć, co on mówi? Dlaczego bali się zapytać? Bo bali się poznać prawdę. Jest w człowieku lęk przed poznaniem prawdy. Wolimy wiedzieć to, co nam się wydaje, niż to, co naprawdę jest. Dlaczego się bali takiej prawdy, że On będzie wydany w ręce ludzi? Bo była ona zapowiedzią cierpienia Chrystusa. Wszystko, co dotyczy cierpienia, staramy się raczej nie zrozumieć, niż zrozumieć. Albowiem, gdy chodzi o przyjemność, to potrafimy być domyślni i pomysłowi. Ale gdy wchodzi w grę cierpienie, stajemy się dziwnie nierozumni, a nawet nieumiejętni w przeżywaniu cierpienia. Dlaczego Jezus im o tym mówił? Bo chciał, aby Jego uczniowie żyli w realiach, a nie w marzeniach. I tak jak powiedziałem, Jezus trzy razy zapowiadał swoją mękę, śmierć. Robił to w różny sposób, ale za każdym razem bardzo niepokoiło to uczniów i temu trzykrotnemu, czy tej trzykrotnej zapowiedzi swojej męki i śmierci odpowiada w Biblii trzykrotne kuszenie szatana. Szatan trzykrotnie też kusi Jezusa. I zauważmy, że jest to takie zwierciadło zapowiedzi męki Chrystusa, czyli jest to jakby ta druga strona. Dlatego, że szatan trzykrotnie próbuje wmówić Jezusowi na pustyni, że jego życie będzie pełne takich udanych przedsięwzięć, że wszystko mu dobrze pójdzie, jak z płatka pójdzie. I Jezus odrzuca takie sugestie szatana.
Szatan stara się wmówić Jezusowi, że jego życie będzie pełne sukcesów, szczęścia, zdrowia, powodzenia, że nawet kamień w chleb zamieni. I że może pozwolić sobie na wszystko i tak już mu się nic nie stanie. Skoro jest Synem Bożym, już na samym początku pokusy szatan mówi do Jezusa, skoro jesteś Synem Bożym, to zamień kamień w chleb i tak dalej. I cała seria różnych takich propozycji następowała. Jezus wszystkie te propozycje, które niewątpliwie by mu ułatwiły pobyt na pustyni, czy życie i w ogóle dalszą działalność, wszystko to odrzuca. I to jest takie dziwne, że on nie chce iść na łatwiznę w życiu. Że nie chce sobie ulżyć, że nie chce yy, odnieść takiego sukcesu yy, triumfalnego. Tym trzykrotnym pokusom szatana towarzyszą właśnie, czy odpowiadają w Biblii, trzy zapowiedzi Jezusa dotyczące męki. Jezus trzykrotnie wspominał o tym swoim uczniom. Za każdym razem uczniowie przejawiali pewną niechęć i lęk oraz niezrozumienie wobec tych prawd. Jezus coraz wyraźniej uświadamiał uczniom, że życie na naszej planecie jest życiem, które nie uniknie krzyża. I skoro nawet Syn Boży otrzymuje krzyż, to co będzie z nami, jeśli my przecież nie, nie jesteśmy synami Bożymi w takim znaczeniu jak Jezus? I tu szatan rozpoczyna swoją, swoje trzy pokusy, mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, to twoje życie powinno być udane. Jezus mówi, absolutnie nie. I trzy pokusy odrzuca udanego życia. A z drugiej strony, jeśli z Synem Bożym dzieją się takie rzeczy, że umiera na krzyżu, na naszym świecie, że jest wydany w ręce nie diabła, tylko w ręce ludzi i ludzie potraktowali go w ten sposób, to co z nami? To jaki los może spotkać ludzi wydanych w ręce ludzi? Jak sobie przypominacie, gdy Jezus już niósł tą belkę krzyżową na swoich ramionach razem z Szymonem Cyrenejczykiem, w pewnym momencie dobiegło do niego kilka kobiet i one rozpaczały nad nim. Potrafiły dostrzec jego cierpienie i to było piękne z ich strony. Ale tylko w Jezusie dostrzegały cierpienie. Nie widziały krzyża w swoim domu i Jezus ich upomniał. Wtedy Jezus odezwał się do nich z całym realizmem i powiedział: córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Bo jeśli z zielonym drzewem, i tutaj miał na myśli siebie, czyli z Synem Bożym, takie rzeczy czynią, to cóż się stanie z suchym? Miał na myśli całą ludzkość.
I o tym możemy przeczytać w Ewangelii Łukasza w dwudziestym trzecim rozdziale. I dzisiaj moglibyśmy zaktualizować ten tekst nie tylko wysyłając te słowa do córek, czyli do kobiet, ale też do mężczyzn. Dzisiaj Jezus powiedziałby może córki polskie, może córki żareckie, może również synowie z Żarek. Nie płaczcie nad Jezusem, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi, bo jeśli z Jezusem się takie rzeczy dzieją, to co będzie w waszych domach? Ponieważ ta prawda jest trudna, dlatego ludzie nie chcą jej znać. Uczniowie nie rozumieli tego, co Jezus mówi. Nie rozumieli, czy nie chcieli zrozumieć. Było wszystko zakryte przed ich oczami, bo nie chcieli odkryć. Bo takich rzeczy nie lubimy sobie uzmysławiać. Nie pojęli. Bali się pytać. No pewno, że się bali. Każdy się boi o tym mówić. Ja też jestem w strachu, kiedy mówię o cierpieniu. I to jest bardzo nasze, bo zobaczcie, nic się nie zmieniło pod tym względem do dziś i nie zmieni się jeszcze, dopóki ten świat będzie istniał. Młodzi małżonkowie yy, też tak myślą sobie, kiedy biorą ślub. Mówią, na pewno nam się uda, będziemy mieli życie udane i w dzień ślubu obiecują sobie złote góry i yy, całe lata szczęścia i radości. I wierzą, że tak będzie. No i rok mija i na przykład jest piekło w domu. Bo matka mówi o synu, no mój syn na pewno wysoko się wykształci, do czegoś dojdzie, właśnie go wysłałem na studia, ale za rok może się okazać, że na przykład ma raka. I już po krzyżu, po wszystkim. Albo może się okazać, że jest narkomanem i już ukrzyżowana przyszłość. Się nie da tego przewidzieć. Ojciec mówi o córce, moja córko kochana, ja ci tu wybuduję dom. Wybudował dom, zarobił, ręce sobie urobił, wyrosły mu aż odciski, palce sobie połamał. Dom wybudował, córka się wprowadziła, po trzech latach wygoniła ojca za, za drzwi. Już jest krzyż. Zakonnik wkłada śluby, później jednak mija jakiś czas, ucieka z zakonu. Po jakimś czasie żeni się, później ucieka od żony, później ucieka od własnych wyrzutów sumienia i też się nie da tego przewidzieć. Dzieci sobie myślą, o jak jesteśmy szczęśliwi, bo cierpienia nas nie dotyczy, mamy dobrych rodziców, tak szczęśliwie się nasza mama i tata kochają, jesteśmy bezpieczni w domu, tak się czujemy bezpieczni, kiedy oni są. Nagle mija jakiś czas, następuje rozwód, ojciec przyprowadza nową panią, mówi, poznaj, to jest twoja nowa mamusia.
Tak jakby można było mamusię sobie tak w jeden dzień zafundować. Mama też przyprowadza pana, mówi, to jest no, twój nowy tatuś, <laughs> nagle dwie mamy, dwie taty. Tylko jest tragedia, bo dziecko przeżywa nagle straszną depresję, bo ma żal do rodziców, że zawiedli, a z drugiej strony kocha ich i jest straszna, straszne przeżycie w sercu. Jak widzimy, te rzeczy, które tutaj przytoczyłem, a można byłoby ich jeszcze wysypać z tysiąc różnych wariantów krzyża, one są wcale nie z innej planety, to jest z naszej planety cierpienie. I sami pomyślcie, czy to, co mówię, nie da się pojąć? Nie da się zrozumieć tego, co powiedziałem? Te rzeczy są zakryte przed naszymi oczyma, czy też po prostu nie chcemy o tym mówić, że tak jest, albo tak może być z nami. I kiedy Jezus właśnie mówi o czymś takim, o czym ja przed chwilą powiedziałem, to oni, o, my nie wiemy, o czym ty mówisz, to chyba nie o nas. A może to o nas, powiedział. Czy przed nami takie krzyże też są zakryte? Może boimy się zapytać Jezusa, co to znaczy, że żyjemy w tak strasznym świecie, który wydaje się być tak pięknym, tak wspaniałym, pełnym cudownej przyrody, a jednocześnie tak yy, naznaczonym cierpieniem i to niespodziewanym, że nawet nie wiadomo stąd, skąd, z której strony i o której godzinie przyjdzie na ciebie taka chwila ciemności, że cię powali. I nie jesteś w stanie temu nic zapobiec. I jeśli tak się dzieje z Synem Bożym na tym świecie, to pomyślcie, co może z nami się dziać. Nic nas nie zabezpiecza. I ten świat jest przegrany. Dlatego Jezus przyszedł jako Zbawiciel i powiedział, jest jeszcze jedna szansa. Tylko trzeba przejść przez krzyż, przez śmierć, przez wyrzeczenie się szatana i dopiero w inny świat, bo ten już jest naznaczony cierpieniem. Ten świat już jest zakażony. Odpowiedź jest zawsze taka sama. Dlaczego świat jest taki? List do Rzymian mówi, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I elementy tej śmierci, one są rozłożone w różnym czasie, w różnych miejscach, u różnych ludzi, w różnoraki sposób dają o sobie już znać. Szatan ma swoich wysłanników, swoje demony, swoich aniołów. Tak jak Pan Bóg ma swoich aniołów, tak szatan ma swoich aniołów, którzy przychodzą do nas pod przebraniem dobra. Bo szatan wie o tym, że my chcemy dobra, my chcemy szczęścia. I to jest w nas jeszcze naturalne i nieskażone. Tylko co jest szczęściem i co jest naprawdę dobrym? Dlatego szatan wysyła swoich demonów. Demona nędzy, demona śmierci, demona choroby, demona cierpienia, demona nieszczęścia, demona lęku i rozpaczy. I on wie, że gdyby ci de- te demony się przedstawiły po imieniu, to nikt by ich nie przyjął do domu.
Tych siedmiu wysła- wysłańców piekła, czyli szatana, oni, oni nie mogą się przedstawić w takim, z takiego imienia, jak posiadają. I nie mogą powiedzieć, ja przychodząc do ciebie, człowieku, daję ci chorobę, albo daję ci cierpienie, albo daję ci rozpacz, bo by nikt tego nie przyjął. Szatan powiedział, idźcie sobie w żyzne okolice Jury Krakowsko-Częstochowskiej i tam zwodźcie mi ludzi, nawet z klasztoru. Wszystkich, macie zwieść ich. No i oni mówią, ale jak? Musicie tak to zrobić, żeby się nikt nie zorientował, że jesteście demonami. Za co mamy się przebrać? Za aniołów. Ale przez co mamy się dostać do tych domów? Przez szczelinę grzechu. Wystarczy jeden grzech i wejdzie całych siedmiu demonów. Z kopytami i z ogonami. I kiedy nędza wchodzi do naszego życia, to ona nigdy nie, nie wchodzi jako nędza. Ona zawsze się wciska przez szczelinę grzechu, ale przebiera się w bogate szaty, z żurnalem mody, może nawet pod ręką, zapuka do drzwi i od razu je otworzysz. Kiedy choroba przychodzi do ciebie, to też przychodzi pod maską wiecznego zdrowia. Kiedy cierpienie skryło się, yy, chce przyjść do ciebie, to też nie, nie przyjdzie w formie cierpienia, tylko przyjdzie pod szatami nieumiarkowanej przyjemności z napisem rozkosz. Tutaj będzie ukryte cierpienie. Nieszczęście też napisało swoją książkę zatytułowaną Jak uczynić wszystko, by być szczęśliwym. I tu jest je zwodzenie nieszczęścia. Lęk też sobie weźmie transparent z napisem muszę sobie ze wszystkim dać radę. Co za tym się kryje? Lęk. Rozpacz, gdy wchodzi do domu człowieka, też śmieje się do rozpuku. Bo za takim głupim śmiechem zawsze pójdzie rozpacz. Wreszcie śmierć obleka też kaptur i wchodzi do domu, siada w ciemnym kącie i czeka. Bo szczelina grzechu była otwarta. I kiedy już te duchy zamieszkują dom, oblepią ten dom, człowiek jest zadowolony, bo ma tutaj zadowolenie z takich sąsiadów, z takich właśnie gości, to przychodzi również Jezus. I Jezus robi coś takiego, że On puka do drzwi, drzwi Odkupicielowi są otwarte, On też jest wpuszczony, no bo Jezus, to można go wpuścić, po kolędzie raz do roku może przejść, albo jeszcze w innym miejscu. I Jezus podchodzi do tych demonów i On zdejmuje, demaskuje te, te, te duchy. W twoim domu, mówi do człowieka, są wysłannicy szatana. Podchodzi do nędzy, zdejmuje z niej ubiór bogactwa, podchodzi do choroby, zdejmuje z niej zadowolenie ze zdrowia, podchodzi do cierpienia, mówi, ty wcale nie obiecujesz rozkoszy i, i zadowolenia, podchodzi do nieszczęścia, do lęku, do rozpaczy, wreszcie do śmierci. Wszystko to demaskuje. I zobaczcie, co wtedy człowiek robi. Człowiek mówi, Panie, odkąd Ty przyszedłeś do mojego domu, to jest jeszcze gorzej.
Odkąd mam coś z Tobą wspólnego, Panie Jezu, to jest fatalnie w moim domu. Jest źle, po coś Ty w ogóle przyszedł do mojego domu, Panie Boże? Dlaczego? Bo jak Bóg obnaża prawdę tych demonów, no to nędza z przerażeniem rzuca się na człowieka, zaczyna go szarpać za kieszenie, wydzierać ostatnie grosze. Później yy, takiego człowieka ogarnia niepohamowana rozpacz, wyciska wielkie łzy, cierpienie wykręca mu ręce z bólu, nieszczęścia spadają na głowę, ogarnia go wielki lęk, jakby swym ramieniem. Śmierć zagląda w oczy. No i człowiek mówi, jest coraz gorzej, bo jestem z Panem Bogiem. A to jest trochę odwrotnie, ponieważ jestem z Panem Bogiem, dlatego wszystko wychodzi na jaw. Ja widzę dopiero zło, ponieważ jestem z Jezusem, dlatego widzę zło. Kiedy nie było Jezusa, to ja nie wiedziałem, że jest ze mną źle. Ale kiedy przyjąłem Jezusa za Boga, wtedy widzę swoje pokusy. I widzę kusiciela. I dlatego czasem człowiek nawet cierpi, bo się szatan wścieka. I człowiek zaczyna oskarżać Boga w tym momencie, że dopóki nie znał Jezusa, był spokój w domu. No tak, był spokój, ale jakich gości miał w domu? I wtedy człowiek mówi do Boga, to wszystko przez Ciebie. Gdybyś takiego świata nie stworzył, to byłoby inaczej. To nie przez Boga. To nasza szczelina grzechu. I to, co bardzo często robimy w takiej sytuacji, to wyganiamy Boga, a demonom pozwalamy się znowu przebrać w ich udawane szaty. I chociaż jest to tylko pewien obraz, pewien bajeczny może obraz, ale nie pozbawiony prawdy, to właśnie tu jest, tu jest zawarta pewna prawda o naszych, o naszych ograniczeniach, o, o ograniczeniu poznania prawdy, o tym niechęci, o takim złym odbiorze rzeczywistości, bo szukamy dobra dla nas i chcemy, żeby było nam dobrze w życiu. I pod, pod przebraniem dobra dla nas wkrada się w nasze życie szatan. Tymczasem jeden jest tylko dobry, o czym mówi Biblia, tylko Bóg. I tylko Bóg nam daje dobro. I chociaż ono na początek wygląda bardzo prawdziwie, bo mówi, jest krzyż, człowieku. Na tym świecie jest krzyż, dlatego zbawiaj siebie, myśl o tamtym świecie. To jednak my tego za bardzo nie chcemy przyjąć. Nie wierzymy mu, że ten świat jest aż tak pełen nieszczęścia. Mówimy, o nie, na pewno nas to ominie. Chcemy mieć życie tak jak ten dom, przyozdobione, piękne, zdrowe, wymiecione od problemów. Sami też chcemy być niezajęci, mało zajęć, chcemy być wolni.
Takie nam się właśnie domy marzą, ale o takich domach mówi też Jezus u Mateusza w dwunastym rozdziale. Posłuchajcie, oto jeden z demaskujących tekstów Jezusa. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, mówi Jezus, szukając spoczynku, ale nie znajduje go. Wtedy mówi, wrócę do swego domu, czyli do życia człowieka, skąd wyszedłem. A przyszedłszy, zastaje go niezajętym, wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze z sobą siedem innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą tam i mieszkają tam. I staje się późniejszy stan owego człowieka gorszy niż był poprzedni. Tak będzie i z tym przewrotnym plemieniem. I tutaj tak nam to w tej przypowieści jeszcze raz się potwierdza ta prawda o tych ukrytych demonach, które wkradają się do naszego życia. Jezus kończy tą przypowieść takim określeniem, tak będzie z tym przewrotnym pokoleniem. To nawet brzmi trochę mocniej. W języku greckim tam jest podane takie sformułowanie, które dałoby się przetłumaczyć z tym łajdackim. Z tym łajdackim pokoleniem. Bo łajdactwo polega na tym, że człowiek robi wszystko dla własnej korzyści, nawet zdeprawuje siebie, żeby tylko mieć korzyść. I to jest również charakterystyczne dla nas, że my zrobimy wszystko, nawet w alians z szatanem wejdziemy, byleby tylko mieć dobrze dla siebie. A to nie jest dobro. Dobro dla siebie. Powinniśmy więc dzisiaj, rozważając ten tekst z Biblii, który nam mówi, jak to apostołowie nie chcieli zrozumieć tego, co Jezus mówić, zajrzeć tam do tego domu, do środka, do sumienia i pomyśleć sobie, bracia i siostry, jak to jest z naszym pokoleniem. Czy ono jest prawe, czy nieprawe. Jezus bowiem przyszedł do nas uratować nas z zasadzek szatana, a nie wprowadzić nas w cierpienie. Tylko żeby wyjść ze szpon szatana, to trzeba przyjąć prawdę o krzyżu, że tak jest życie i że się tego nie da uniknąć. I że tylko w Jezusie jest powrót do zbawienia, że jeśli będziesz uciekał przed krzyżem swojego życia i zrobisz wszystko, żeby ci było dobrze, to komuś możesz zrobić wielką krzywdę. I sobie na pewno też. Kto idzie za Jezusem, za Jezusem, najpierw musi wziąć swój krzyż. Jezus o tym mówi do swoich uczniów. Weź swój krzyż, czyli nie unikaj swoich problemów. Nie unikaj swoich krzyży. Nie przerzucaj swoich krzyży na innych. Weź takie życie, jakie ono jest. Weź ciężar swojego życia na siebie. Weź też swoje konsekwencje grzechów. Nie przerzucaj tego na innych. I to okaże się twoim rajskim drzewem. Ten krzyż. Właśnie na tym krzyżu zakwitnie nowy owoc. Urodzi się nowy owoc. Owoc twojego raju, twojego życia.
Jezus to samo zrobił ze swoimi uczniami, kiedy wszedł do ogrodu oliwnego. I jak pamiętacie, był tam potok Cedron. I tam bardzo ładnie mówi o tym ewangelista Jan, że weszli do ogrodu z uczniami. Czyli jakby wrócili do ogrodu. Do jakiego ogrodu? Do ogrodu rajskiego. I zobaczcie, gdzie się zaczyna wejście do ogrodu rajskiego. Kiedy człowiek wchodzi do swojego ogrodu oliwnego. A cóż się stało w ogrodzie oliwnym? Tam Jezus powiedział za nas wszystkich Ojcu Niebieskiemu, nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Wypije ten gorzki kielich swojego życia. Tu się zaczyna początek raju. Przez to, że przyjmiemy to, co dla nas jest najbardziej gorzkie w życiu. Jeśli chcemy trochę przesłodzić, to jest to trochę niebezpieczne, że znowu wejdziemy w pewną iluzję, że zaczniemy siebie oszukiwać i że życie nas, nas również oszuka. A na pewno szatan czego sobie i wam na pewno nie życzę. Amen.